Zadanie dwunaste. W pudełku jest pięćdziesiąt kuponów, wśród których jest piętnaście kuponów przegrywających, a pozostałe kupony są wygrywające. Z tego pudełka w sposób losowy wyciągamy jeden kupon. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że wyciągniemy kupon wygrywający, jest równe piętnaście trzydziestych piątych, jedna pięćdziesiąta, piętnaście pięćdziesiątych lub trzydzieści pięć pięćdziesiątych. W pierwszym kroku wyznaczamy liczbę wszystkich zdarzeń elementarnych. Losujemy jeden z pięćdziesięciu kuponów, dlatego liczba wszystkich możliwych zdarzeń jest równa pięćdziesiąt. W drugim kroku musimy wyznaczyć liczbę zdarzeń sprzyjających. Zdarzeniem sprzyjającym jest wylosowanie kuponu, który wygrywa. Tylko musimy tutaj sobie wyznaczyć, ile wygrywa tych kuponów. Czyli od pięćdziesięciu musimy odjąć ilość kuponów przegrywających, czyli pięćdziesiąt, i pięćdziesiąt odjąć piętnaście jest równe trzydzieści pięć, czyli tyle kuponów, trzydzieści pięć, wygrywa. Dlatego wiemy, że liczba zdarzeń sprzyjających jest równa trzydzieści pięć. No i teraz pozostało nam tylko i wyłącznie wyznaczyć prawdopodobieństwo, o które jesteśmy proszeni w zadaniu. W zadaniu jesteśmy proszeni o to, żeby wyznaczyć prawdopodobieństwo zdarzenia polegające na tym, że wyciągniemy kupon, który jest kuponem wygrywającym. No i tutaj oczywiście korzystamy z klasycznej definicji rachunku prawdopodobieństwa. Wzór masz zapisany w zielonej ramce. Podstawiamy tylko teraz do wzoru te dane, które przed chwilą żeśmy wyznaczyli, czyli pod liczbę zdarzeń sprzyjających podstawiamy trzydzieści pięć, natomiast pod liczbę wszystkich możliwych zdarzeń podstawiamy pięćdziesiąt. Ten ułamek możemy skrócić, dzieląc licznik i mianownik przez pięć i otrzymujemy siedem dziesiątych. Przy czym zwróć uwagę, że ułamek siedem dziesiątych nie występuje w odpowiedziach. W odpowiedziach występuje trzydzieści pięć pięćdziesiątych, więc tutaj tą odpowiedź musimy zaznaczyć. W każdym razie możemy tutaj zapisać jako odpowiedź, że szukane prawdopodobieństwo jest równe siedem dziesiątych.